Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko.
Witajcie na kanale!
No i jesteśmy w Warszawie, zobaczcie. Będziemy w telewizji. Trochę się denerwujemy, denerwujesz się? I ja też się trochę denerwuję, ale mam nadzieję, że będzie ok. Wszystko wam pokażemy. <laughs> Trzymajcie kciuki. Ja się z nim nie umiałam dogadać. No. Teraz, moi drodzy, zrobią nas na bóstwo.
Będziemy piękniejsi niż zwykle.
Jesteśmy w charakteryzacji TVP2.
Wziął ambicje, tylko nie wiem jak.
Teraz Paulinka będzie robiona na bóstwo. No w takiej wersji jej jeszcze nie widzieliście.
Kanał złą prowadzę.
Paulinka, pokaż się.
Tylko ręce szybko umyję już.
Witamy Państwa w
Bo Polska jest kobietą, pamiętaj.
Polska jest kobietą i właśnie tego chciałam Cię zapytać, czy Ty
No to jestem, nie mogę się doczekać, aż wyjdziemy na wizję.
I tutaj postawiłem pani kawkę później, jak pani po wyjściu.
Czuję się piękniejsza niż zwykle.
Filmik.
Dobra, dobra.
No, jasne.
Kochani nasi widzowie, spotkałyśmy w garderobie panią Marię Czubaszek.
Ale ubraną.
Także
Bo w tym wieku to trzeba być ubranym. Zawsze.
Jezu, wiecie, jakie to jest dla nas przeżycie?
Zwłaszcza to mówię, last minute, ostatni moment, że ja jeszcze żyję.
Dziękujemy pani Mario.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kasia, poproszę panią. Pani Kasia? Proszę podpójrzeć do dziury. Panie Adamie, proszę, pod koszulą, pod spodem, centralnie, przed ostatnim guziczkiem. No tak, mniej więcej o tutaj.
Jestem podpięta.
Naprawdę nie denerwuj się, będzie pani zadowolona.
Pani Eliza, ja też nie widziałam.
Cześć szefie.
Matko i córko, tak?
Tak.
Cześć szefie.
Tata Adam.
Jak tam szefie? Światełko dzisiaj.
A coś pan wąsa zapuścił, to nie pamiętam.
Pani
A nie miałaś się makijażować?
Się przeziębię, a tu przeciągi są.
Fajna. Mama, babcia i siostra
Albo mama stąd.
Albo mama spoko, przepraszam. Dzień dobry, Kaja Mielczarek, pytanie na śniadanie.
Do takiego brzydala
Moim ulubieńcem ja mówię serio.
Zazdrosnie to jak...
Ile tu ludzi?
Nie zazdrosny Jacek.
Panie bardziej o kobiecym punkcie widzenia do męskim.
Tak chyba macie, nie? To co widziałam, to raczej. A skąd jesteście?
Nie, nie, nie. Ja sobie tu stanę.
Można bez można robić. Za kamery można spokojnie sobie robić.
Wchodzimy do studia. Prawdziwe studio.
No i jesteśmy.
Spokojnie. Boimy się troszeczkę, ale będzie dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki.
No to przecież zrobię, sprawdzam.
Dzień dobry Państwu, już idziemy do Was.
10 sekund.
Dobra. Witamy, ja mówię
Tak będzie trochę nietypowe.
Między paniami, mimo różnicy wieku, panuje wręcz idealna harmonia.
To zobacz, jak oni są 5 dni drogi od siebie.
Czy nawet organizują wspólną imprezę.
I gdybyś
Bohaterami dnia byli oczywiście księżniczka Gabriela Therese Marie i jej brat książę Jacques-Honoré Rainier. Chrzest dzieci księcia Alberta II i księżnej Charlene.
Jesteśmy po nagraniu.
Ze względów bezpieczeństwa każde z dzieci przywiezione zostało na uroczystość oddzielnym
Podekscytowane. Stres nas opuścił, jest super.
Ja jeszcze mam w brzuszku stresik.
samochodem. Jednak co ciekawe, książęca para zerwała z
Ja się czuję dumna.
Mam nadzieję, że wyszłyśmy fajnie.
wielowiekową tradycją i weszła do katedry, trzymając swoje pociechy na rękach.
Idziemy dalej.
Dotąd bowiem podczas chrzcin dzieci niosły nianie idące za parą książęcą.
Piąteczka!
Księżna
Cześć kochani, po przerwie już jesteśmy po emisji, po tym wywiadzie.
Już stres opadł.
To mnie jeszcze trzyma.
Tak, pomału opada. Mnie też, to chyba tych starszych trzyma dłużej.
No, chyba tak.
No właśnie.
Młodsi trzymają się razem.
Tak, rodzinka już obdzwoniona, wszyscy powiedzieli, że okej. No, a my jeszcze chcieliśmy wam przedstawić ludzi z kanału, z którymi byliśmy na wizji. Adam i Tata.
Miło.
Witamy.
Także
Powiedz się.
Się?
Manko!
O.
Nasze słynne kino.
jak chcecie zobaczyć inny kanał o podobnej tematyce, to wbijajcie na ich kanał.
Tak.
To teraz już totalnie na spokojnie.
Już wyszłyśmy z budynku Telewizji Polskiej. Buty już w rękach.
Kurtki na sobie.
Tak. I możemy powiedzieć, że to było naprawdę super przeżycie. Na początku się denerwowałyśmy, nie powiem, denerwowałyśmy się, ale jak już wyszłyśmy do tego nie sklepu, do tego studia, to już naprawdę ta atmosfera tak z minuty na minutę spadała.
Studia. Było spokojniej.
Tak, tak. Pani Popek i pan Olszański naprawdę bardzo sympatyczni ludzie.
Ludzie.
Fajnie, myślę, że wywiad poprowadzili.
Jest co wpisać do życiorysu.
Jest jeszcze wcześnie rano, więc co tu robić z całym dniem? Jak już jesteśmy w Warszawie, naprawdę pierwszy raz w życiu, no to musimy coś pozwiedzać, także postaramy się gdzieś tam dotrzeć. Nie wiem, gdzie dotrzemy, czy zobaczymy stadion, czy zobaczymy Pałac Kultury, czy dotrzemy na Starówkę. Gdzieś teraz postaramy się dotrzeć. Zobaczymy sobie na mapach na Google i może gdzieś dojedziemy. Zobaczymy.
Dotarłyśmy pod kolumnę Zygmunta.
Tak, jesteśmy pod zamkiem i tak sobie zwiedzamy Warszawę. Nie mamy dużo czasu na zwiedzanie, ale coś tam zobaczymy. Idziemy teraz zobaczyć, co słychać na Zamku Królewskim.
Kochani, to już koniec naszej podróży.
Ten dzień był pełen emocji, wrażeń, niepewności, szczęścia, co tam jeszcze było?
Stresu!
Ale skończył się i minął fajnie i chyba w telewizji wypadłyśmy ok.
Super! Fajnie.
I wycieczka po Warszawie się udała.
Fajna.
Więc teraz nic innego nie pozostaje jak to, żebyście...
Żeby jechać do domu!
Tak, ale jeszcze jak zobaczyliście ten film, a jeszcze nas nie subskrybujecie, no to musicie to koniecznie zrobić w tej chwili, ponieważ jesteśmy już osobami z telewizji!
Jesteśmy fejmami!
Także subskrybujcie kanał, łapki w górę, <laughs> jak wam się filmik podobał. No i do zobaczenia w następnym filmiku.
Bajo!
Pa, pa!